Z przekazem do Polaków i do polskich władz, z hasłem Stop ukrainizacji Polski, z hasłem, żeby Polska była polska. Chcemy tą akcją informacyjną przedstawić sytuacje, które w polskiej rzeczywistości istnieją, a które nie powinny mieć miejsca, na które nie powinniśmy się zgadzać, na które powinniśmy zwracać uwagę, dbając o nasze państwo, o nasz naród i o nasze prawa. Ta dzisiejsza pikieta, czy właściwie to zgromadzenie, które będziemy tutaj dzisiaj przedstawiać do Państwa, rozdając też ulotki informacyjne, więc ona potrwa 2 godziny. Zapraszamy do podchodzenia, do rozmów, do zapoznania się z ulotką i z naszym przekazem. Tymczasem przekazuję mikrofon przewodniczącemu zgromadzenia, który je oficjalnie otworzy.
Dzień dobry, witam Państwa serdecznie. Bardzo mi miło Was tu wszystkich widzieć i oficjalnie otwieram to zgromadzenie. Dziękuję.
Wrocławia była jednym wielkim wojennym kotłem. Włodzimierz Skalik zwraca uwagę, że są poważne
Szanowni Państwo, akcja Stop Ukrainizacji Polski ma może trochę kontrowersyjny tytuł, natomiast chodzi o to, abyśmy poznali, jakie są sytuacje, do których dochodzi obecnie w Polsce, a my musimy jako Polacy mieć tego świadomość. Będzie tutaj z głośnika prezentowany przekaz informujący o tych sytuacjach. Ja tylko wspomnę o kilku ostatnich, chociażby prezydent miasta Przemyśla, który publicznie upomniał się o to, że do Przemyśla wkraczają wielkimi grupami osoby zza wschodniej granicy tylko po to, żeby uzyskać dodatek czy zasiłek socjalny, po czym wracają do siebie. I tak się dzieje już od dłuższego czasu. Wszystko oczywiście z naszych publicznych pieniędzy. Druga kwestia to ostatnia sytuacja z Wrocławia, gdzie przybysze z Ukrainy, czy przesiedleńcy, czy jak to mówią uchodźcy, mają prawo tylko i wyłącznie na podstawie nadanego numeru PESEL brać udział w głosowaniu, demokratycznym głosowaniu nad budżetem obywatelskim. To już jest takie znamię nadawania praw obywatelskich innym osobom spoza naszego państwa tylko na podstawie numeru PESEL. My zadajemy pytanie, czy tak powinno być? Naszym zdaniem nie powinno tak być, ale o tych szczegółach będzie tutaj w przekazie, który zaraz zaprezentujemy z głośnika. Tymczasem zapraszamy do naszych tutaj działaczy, O pobranie ulotki, zapoznanie się z tym, co mamy do przedstawienia i do rozmów z nami tutaj.
Przesłanki ku temu, by z wielką ostrożnością podchodzić do tego rodzaju projektów.
Co dziesiąty mieszkaniec Polski to obywatel Ukrainy. Ale przecież trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, że w większości dużych ośrodków miejskich udział obywateli Ukrainy stanowi między 10 a 30. Wolniewicz jako filozof polityki twierdził, że jeżeli na jednym terenie egzystują społeczeństwa o dwóch zasadniczo odmiennych kulturach, o odmiennych korzeniach cywilizacyjnych, to z całą pewnością takie zjawisko jest glebą, na której będą rosły konflikty. I gdy opadną te emocje związane z pomocą, gdy spotkamy się z szarą rzeczywistością dnia codziennego, z całą pewnością te negatywne zjawiska, o których ostrzegał profesor Wolniewicz, ujawnią się i również tego się obawiamy.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop eksperymentom demograficznym.
Zwolennicy Ukropolu, czyli zjednoczenia Polski i Ukrainy, powołują się na przykład Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Zapominają jednak, że w Rzeczpospolitej owszem, każdy mógł znaleźć schronienie, ale na z góry podyktowanych warunkach. Nie do pomyślenia było, aby przybysze byli obdarzeni przywilejami, których nie mieli gospodarze. Co więcej, jeśli jakaś grupa etniczna nie respektowała prawa Rzeczpospolitej, była wyrzucana siłą. Warto dodać, że jedną z ówczesnych mniejszości narodowych, która nie zamierzała respektować zasad panujących w Rzeczpospolitej, byli właśnie Ukraińcy. Skutkowało to licznymi wojnami wewnętrznymi, z których tzw. Powstanie Chmielnickiego bynajmniej nie było pierwszym. Obecnie ludność ukraińska pod pretekstem wojny jest masowo przesiedlana do Polski. Jak zauważa Grzegorz Braun, na światowych salonach już nikt nie ukrywa, że te 4,5 miliona Ukraińców, którzy przekroczyli polską granicę od lutego, to przesiedleńcy, a nie uchodźcy.
Wypadki postępują w lawinowym tempie. To, co jeszcze parę tygodni temu było kamieniem obrazy i punktem w akcie oskarżenia wobec nas, mianowicie słowo przesiedleńcy w miejsce słowa uchodźcy, to słowo jest już dzisiaj używane w świecie polityki na takim forum chociażby jak szczyt NATO madrycki. Już tam w Madrycie mówiono otwartym tekstem o przesiedleniach ludności. Otóż wygląda na to, że polityka bezkrytycznego żyrowania upadłości państwa ukraińskiego przez Polaków, że ta polityka ma być kontynuowana. Wygląda na to, że wprowadzanie Polski w rolę strony wojującej, na którą spaść mają koszta finansowe, koszta polityczne, socjalne, ale także groźba odwetu militarnego. Wygląda na to, że ta polityka nie jest przez nikogo dzisiaj kwestionowana.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop wikłaniu się w nie nasze wojny.
Od początku wojny na Ukrainie mogliśmy zaobserwować, jak bardzo środowisko polityczne w Polsce jest zgodne co do tak daleko idącej pomocy Ukraińcom. Pomocy, której skala zagraża nie tylko płynności finansowej naszego kraju, ale wprost sprowadza na nas ryzyko wplątania w tę wojnę. Właściwie zawsze, gdy politycy rządu i totalnej opozycji są w czymś zgodni, jest to niekorzystne dla Polski. Tak było w przypadku bezpodstawnych roszczeń żydowskich, fałszywej pandemii, a teraz w przypadku Ukrainy. Włodzimierz Skalik zauważa, że w sprawie może być jeszcze jeden wątek.
Zastanawiamy się bardzo często, jak tak szkodliwe dla Polski i Polaków procesy mogą na taką skalę być kreowane i prowadzone przez polityków rządzących i wspieranych przez totalną opozycję. I wydaje się, że być może, przynajmniej w części, odpowiedzią są pewne kompromitujące nagrania specsłużb Ukrainy pozyskane na przestrzeni ostatnich lat, między innymi w domach uciech organizowanych, prowadzonych przez obywateli Ukrainy na terenie wschodniej Polski. Być może właśnie te kompromitujące polityków materiały powodują, że nie mają odwagi sprzeciwić się temu niebezpiecznemu zjawisku, wręcz angażują się i go kreują.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop zaprzedanym politykom.
W 2019 roku światło dzienne ujrzała tak zwana afera podkarpacka, której uczestnicy, jak się wydaje czołowi politycy rządu i opozycji, zostali uwiecznieni na nagraniach wideo, gdy korzystali z usług nieletnich ukraińskich prostytutek. Ten haniebny proceder z udziałem czołowych polityków miał się odbywać w domach publicznych w okolicach Rzeszowa. Sprawa wyszła na jaw podczas Sejmowej Komisji Śledczej, na której przesłuchiwano byłego oficera Centralnego Biura Antykorupcyjnego Wojciecha Janika. Wskutek jego zeznań z funkcji został odwołany ówczesny marszałek Sejmu Marek Kuchciński z Prawa i Sprawiedliwości. Wojciech Janik podczas przesłuchania opisał też, na czym polegał pedofilski proceder z udziałem polityków rządu i jak z niego mogły skorzystać ukraińskie służby.
Został mi pokazany film z jednego z domów publicznych. Źródło powiedziało mi, że osoba, która świadczy usługi, ma 14 lat. Osobowe źródło, które pokazywało mi film, po prostu przeskakiwało sekwencję i to źródło stwierdziło do mnie tak, żebym przyjrzał się dokładnie, kto jest na filmie. Więc ja, przeskakując kolejne klatki w filmie, rzeczywiście, co później potwierdziło źródło, zobaczyłem jednego z polityków, czy też osobę podobną do jednego z bardzo ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Według mojej wiedzy na tej taśmie był marszałek Sejmu. Ja wcale się nie dziwię, że jeżeli ktoś prowadzi dom publiczny, to nagrywa. Jeżeli ja bym prowadził, to też bym tak robił. Tutaj nie można być zdziwionym w ogóle, że coś takiego się odbywa w domu publicznym, no bo to jest najłatwiejsze do utrzymania klientów swoich w tak zwanym szachu. Jeżeli to są jeszcze osoby ze świecznika, to mając taką wiedzę, mając takie nagrania, można W sposób dowolny te osoby szantażować. Więc to nie jest dla mnie, dla pracownika operacyjnego, nie jest jakaś wiedza, która jest wyjęta z kapelusza. To nie funkcjonuje na zasadzie takiej, jak ktoś sobie wyobraża agencję towarzyską, że jest jeden budynek. To funkcjonowało w sieci hoteli. Były dodatkowe pokoje, które były okamerowane. Wiadomo, pokoje ekskluzywne, bo ekskluzywni goście, więc tam były prawdopodobnie robione nagrania. Wiedza ta pochodzi od różnych osobowych źródeł, które nie są ze sobą powiązane, bo ja to weryfikowałem. I rzeczywiście na Podkarpaciu nie było to tajemnicą, że w domach publicznych są zamontowane studia nagrań. To jest informacja od kilku osobowych źródeł, że taśmy rzeczywiście są i że służą do szantażu. Natomiast kolejne ustalenia związane ze sprawą mówiły o tym, że dodatkowe kopie zostały wywiezione w bezpieczne miejsce na terytorium Ukrainy.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop ukraińskiej przestępczości.
Przesłuchanie odbyło się w 2019 roku. Nie wiadomo, ilu polityków widnieje na taśmach ukrytych na Ukrainie. Wiadomo tylko, że zrobią wszystko, aby Ukraińcy tych taśm nie upublicznili. O postawie, jaką rząd przyjął wobec Ukraińców, świadczy choćby niedawna wypowiedź Łukasza Jasiny, rzecznika prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który zapewnia o tym, że politycy jego formacji są sługami Ukraińców.
Projekt pana premiera Kaczyńskiego pozostaje do dyspozycji naszych ukraińskich przyjaciół. Tutaj trochę nawiążę do wypowiedzi ministra Dworczyka. My jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej decyzji, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Jeżeli nasi ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji, podobnie jak w wypadku sojuszników. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop obcym interesom.
Obecnie na Ukrainę przekazywane są za darmo dziesiątki tysięcy ton paliwa, za które zapłacić muszą Polacy, tankując po mocno zawyżonych cenach. Wojsko polskie zostało katastrofalnie rozbrojone wskutek przekazania znacznej ilości sprzętu na Ukrainę. Również żywność jest masowo oddawana, w tym wieprzowina, na którą w handlu Ukraina do dnia dzisiejszego utrzymuje dla nas embargo, ale jako darowiznę bardzo chętnie przyjmuje. Realizacja przez polskie władze przy aprobacie totalnej opozycji wszystkich zachcianek strony ukraińskiej z pewnością jest dla Polski niekorzystna. Jeżeli chcemy pomagać, to musimy to robić mądrze, żeby samemu za chwilę nie potrzebować pomocy. Właśnie dlatego Grzegorz Braun tak stanowczo podkreśla, że proces zubażania Polski należy natychmiast zatrzymać.
Konfederacja Korony Polskiej mówi w tych wszystkich sprawach stanowcze weto. I w sprawie wciągania Polski w wojnę, i w sprawie świadomego nadawania państwu polskiemu zupełnie innych, nowych rysów na poziomie transformacji ludnościowej i rewolucji demograficznej w Polsce, która wynika z bieżących działań i zaniedbań rządu i prezydenta Rzeczypospolitej. Konfederacja Korony Polskiej mówi stop ukrainizacji Polski.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop ukrainizacji Polski.
Na naszych oczach dokonywany jest eksperyment inżynierii społecznej polegający na wymieszaniu dwóch całkowicie odmiennych od siebie narodowości. W dużej mierze eksperyment ten jest forsowany wśród opinii społecznej szantażem emocjonalnym lub wręcz oskarżeniami o działalność agenturalną. Tymczasem eksperyment do tej pory pochłonął już miliardy złotych, a jego dalekosiężne skutki finansowe, polityczne i społeczne są nieprzewidywalne. Konfederacja Korony Polskiej jako partia polityczna stanowczo sprzeciwia się eksperymentowaniu na narodzie polskim. Do tej pory politycy tej formacji stawiali czynny opór wobec absurdalnych rozwiązań epidemicznych, które doprowadziły do śmierci większej liczby Polaków niż sam wirus. Rząd i opozycja jednak nie ustają w sprowadzaniu kolejnych katastrof na Polskę. Obecnie mierzymy się z ogromnym i niekontrolowanym napływem ludności ukraińskiej, którego skutki są trudne do przewidzenia. W związku z tym stronnictwo przygotowało dokument Stop Ukrainizacji Polski, by powstrzymać łańcuch potencjalnie katastrofalnych zdarzeń, które niebawem mogą nastąpić. Jego założenia omawia prezes Korony poseł Grzegorz Braun.
Dokument Stop Ukrainizacji Polski. Jest to jedyny w swoim rodzaju program zatrzymania procesów dezintegracji, dekompozycji, nie tylko etnicznej, ale w skutkach również politycznej, również terytorialnej, być może dekompozycji państwa polskiego. Główna teza programowa, jaką stawiamy w tym dokumencie Stop Ukrainizacji Polski. Ratujmy życie, ale uwaga, nie standard życia. Ratujmy tych, którzy znaleźli się w jakimś bezpośrednim zagrożeniu, ale nie gwarantując bynajmniej komfortu i korzyści odnoszonych z partycypacji w polskim systemie socjalnym.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop bezmyślnemu rozdawnictwu.
Ludność ukraińska chętnie korzysta z przywilejów i świadczeń, jakie rząd im zapewnia. Jak podaje Straż Graniczna, do tej pory granice Polski przekroczyło więcej niż 4,5 miliona obywateli Ukrainy. W połowie maja ZUS podał informację, że złożono już wnioski o 500+ na blisko 700 tysięcy ukraińskich dzieci. Ponadto w całej Polsce dochodzi do sytuacji, w których mali Ukraińcy mieli pierwszeństwo w przedszkolach i żłobkach przed polskimi dziećmi. Również tzw. uchodźcy mają pierwszeństwo w przydziale mieszkań socjalnych i innych świadczeń, które ze swoich podatków finansują Polacy. Jak podkreśla Włodzimierz Skalik, sekretarz Korony, jeżeli tak dalej będzie, to koszty, jakie obecnie ponosi Polska, będą spłacane przez co najmniej kilka pokoleń.
Przedstawiciele władzy i totalnej opozycji prześcigają się w pomysłach nad obdarywaniem obywateli Ukrainy przywilejami, o których często Polacy nawet nie mogą marzyć. Zawsze podkreślaliśmy: pomoc tak, przywileje nie. Te przywileje są fundowane przesiedleńcom z Ukrainy na koszt obecnych, a zwłaszcza na koszt przyszłych pokoleń, bo to nie jest tak, że Polska dzisiaj ma nadwyżkę budżetową, którą może dysponować właśnie na rzecz obywateli Ukrainy.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop rujnowaniu Polski.
By sfinansować świadczenia dla Ukraińców, rząd z jednej strony zaciąga na koszt obywateli gigantyczne kredyty w zagranicznych bankach, z drugiej natomiast prowadzi katastrofalną politykę monetarną, masowo dodrukowując pieniądze, by mieć z czego wypłacać świadczenia. Takie działania są rażącą niegospodarnością, bo kredyty na poczet świadczeń dla Ukraińców będą spłacane przez kolejne dziesięciolecia, a dodruk pieniądza i inflacja, którą obecnie obserwujemy, to dopiero preludium zapaści gospodarczej, która za chwilę może nastąpić. Kolejnym zagrożeniem, o którym już teraz mówią rolnicy i sadownicy, jest coraz bardziej widoczne widmo klęski żywnościowej, czemu stanowczo zaprzecza Ministerstwo Rolnictwa. Ale rząd przecież w maju zapewniał, że nie zabraknie węgla, a w lipcu zabrakło go dla elektrociepłowni. Na domiar tego mamy na utrzymaniu kilka milionów Ukraińców, co może pogłębić nadchodzący kryzys. Grzegorz Braun nie ma wątpliwości, że napływ ludności ukraińskiej należy jak najszybciej zatrzymać.
Do rozwiązania tego problemu trzeba po pierwsze zdecydowanie postawić tamę temu dziś niekontrolowanemu procesowi. Od pierwszych dni było to de facto niekontrolowane przez służbę graniczną przepuszczanie na nasze terytorium osób nieznanych i nieokreślonych co do statusu, co do zamiarów, co do celów przybywających do Polski z Ukrainy. I druga rzecz, trzeba rozwiązań dedykowanych, a nie wciągania przybyszów z Ukrainy do polskiego systemu opieki socjalnej, ale uwaga, o zgrozo, niektórzy chcieliby, żeby wielkim, szybkim krokiem było to wciąganie Ukraińców do polskiego systemu prawno-ustrojowego jako wyborców.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop masowym przesiedleniom.
Podobne eksperymenty inżynierii społecznej były już wdrażane w historii kontynentu europejskiego. Ostatnim takim projektem, który zakończył się bardzo krwawą wojną domową, było wymieszanie słowiańskich narodów w ramach Jugosławii. Na początku lat 90. doszło tam do wojny, która nie mając frontu toczyła się między domami, podwórkami i placami zabaw. Cała Jugosławia była jednym wielkim wojennym kotłem. Włodzimierz Skalik zwraca uwagę, że są poważne przesłanki ku temu, by z wielką ostrożnością podchodzić do tego rodzaju projektów.
Co dziesiąty mieszkaniec Polski to obywatel Ukrainy. Ale przecież trzeba sobie jasno i wyraźnie powiedzieć, że w większości dużych ośrodków miejskich udział obywateli Ukrainy stanowi między 10 a 30% mieszkańców danego miasta. Świętej pamięci profesor Bogusław Wolniewicz jako filozof polityki twierdził, że jeżeli na jednym terenie egzystują społeczeństwa o dwóch zasadniczo odmiennych kulturach, o odmiennych korzeniach cywilizacyjnych, to z całą pewnością takie zjawisko jest glebą, na której będą rosły konflikty. I gdy opadną te emocje związane z pomocą, gdy spotkamy się z szarą Rzeczywistością dnia codziennego z całą pewnością te negatywne zjawiska, o których ostrzegał profesor Wolniewicz, ujawnią się i również tego się obawiamy.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop eksperymentom demograficznym.
Zwolennicy Ukropolu, czyli Zjednoczenia Polski i Ukrainy, powołują się na przykład Rzeczpospolitej Obojga Narodów. Zapominają jednak, że w Rzeczpospolitej owszem, każdy mógł znaleźć schronienie, ale na z góry podyktowanych warunkach. Nie do pomyślenia było, aby przybysze byli obdarzani przywilejami, których nie mieli gospodarze. Co więcej, jeśli jakaś grupa etniczna nie respektowała prawa Rzeczpospolitej, była wyrzucana siłą. Warto dodać, że jedną z ówczesnych mniejszości narodowych, która nie zamierzała respektować zasad panujących w Rzeczpospolitej, byli właśnie Ukraińcy. Skutkowało to licznymi wojnami wewnętrznymi, z których tzw. Powstanie Chmielnickiego bynajmniej nie było pierwszym. Obecnie ludność ukraińska pod pretekstem wojny jest masowo przesiedlana do Polski. Jak zauważa Grzegorz Braun, na światowych salonach już nikt nie ukrywa, że te 4,5 miliona Ukraińców, którzy przekroczyli polską granicę od lutego, to przesiedleńcy, a nie uchodźcy.
Wypadki postępują w lawinowym tempie. To, co jeszcze parę tygodni temu było kamieniem obrazy i punktem w akcie oskarżenia wobec nas, mianowicie słowo przesiedleńcy w miejsce słowa uchodźcy, to słowo jest już dzisiaj używane w świecie polityki na takim forum chociażby jak szczyt NATO madrycki. Już tam w Madrycie mówiono otwartym tekstem o przesiedleniach ludności. Otóż wygląda na to, że polityka bezkrytycznego żyrowania upadłości państwa ukraińskiego przez Polaków, że ta polityka ma być kontynuowana. Wygląda na to, że wprowadzanie Polski w rolę strony wojującej, na którą spaść mają koszta finansowe, koszta polityczne, socjalne, ale także groźba odwetu militarnego. Wygląda na to, że ta polityka nie jest przez nikogo dzisiaj kwestionowana.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop wikłaniu się w nie nasze wojny.
Od początku wojny na Ukrainie mogliśmy zaobserwować, jak bardzo środowisko polityczne w Polsce jest zgodne co do tak daleko idącej pomocy Ukraińcom. Pomocy, której skala zagraża nie tylko płynności finansowej naszego kraju, ale wprost sprowadza na nas ryzyko wplątania w tę wojnę. Właściwie zawsze, gdy politycy rządu i totalnej opozycji są w czymś zgodni, jest to niekorzystne dla Polski. Tak było w przypadku bezpodstawnych roszczeń żydowskich, fałszywej pandemii, a teraz w przypadku Ukrainy. Włodzimierz Skalił zauważa, że w sprawie może być jeszcze jeden wątek.
Zastanawiamy się bardzo często, jak tak szkodliwe dla Polski i Polaków procesy mogą na taką skalę być kreowane i prowadzone przez polityków rządzących i wspieranych przez totalną opozycję. I wydaje się, że być może, przynajmniej w części, odpowiedzią Są pewne kompromitujące nagrania specsłużb Ukrainy pozyskane na przestrzeni ostatnich lat, między innymi w domach uciech organizowanych, prowadzonych przez obywateli Ukrainy na terenie wschodniej Polski. Być może właśnie te kompromitujące polityków materiały powodują, że nie mają odwagi sprzeciwić się temu niebezpiecznemu zjawisku, wręcz angażują się i go kreują.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop zaprzedanym politykom.
W 2019 roku światło dzienne ujrzała tzw. afera podkarpacka, której uczestnicy, jak się wydaje czołowi politycy rządu i opozycji, zostali uwiecznieni na nagraniach wideo, gdy korzystali z usług nieletnich ukraińskich prostytutek. Ten haniebny proceder z udziałem czołowych polityków miał się odbywać w domach publicznych w okolicach Rzeszowa. Sprawa wyszła na jaw podczas Sejmowej Komisji Śledczej, na której przesłuchiwano byłego oficera Centralnego Biura Antykorupcyjnego Wojciecha Janika. Wskutek jego zeznań z funkcji został odwołany ówczesny marszałek Sejmu Marek Kuchciński z Prawa i Sprawiedliwości. Wojciech Janik podczas przesłuchania opisał też, na czym polegał pedofilski proceder z udziałem polityków rządu i jak z niego mogły skorzystać ukraińskie służby.
Został mi pokazany film z jednego z domów publicznych. Źródło powiedziało mi, że osoba, która świadczy usługi, ma 14 lat. Osobowe źródło, które pokazywało mi film, po prostu przeskakiwało sekwencję i to źródło stwierdziło do mnie tak, żebym przyjrzał się dokładnie, kto jest na filmie. Więc ja, przeskakując kolejne klatki w filmie, rzeczywiście, co później potwierdziło źródło, zobaczyłem jednego z polityków, czy też osobę podobną do jednego z bardzo ważnych polityków Prawa i Sprawiedliwości. Według mojej wiedzy na tej taśmie był marszałek Sejmu. Ja wcale się nie dziwię, że jeżeli ktoś prowadzi dom publiczny, to nagrywa. Jeżeli ja bym prowadził, to też bym tak robił. Tutaj nie można być zdziwionym w ogóle, że coś takiego się odbywa w domu publicznym. No bo to jest najłatwiejsze do utrzymania klientów swoich w tak zwanym szachu. Jeżeli to są jeszcze osoby ze świecznika, to mając taką wiedzę, mając takie nagrania, można w sposób dowolny te osoby szantażować. Więc to nie jest dla mnie, dla pracownika operacyjnego, nie jest jakaś wiedza, która jest wyjęta z kapelusza. To nie funkcjonuje na zasadzie takiej, jak ktoś sobie wyobraża agencję towarzyską, że jest jeden budynek. To funkcjonowało w sieci hoteli. Były dodatkowe pokoje, które były okamerowane. Wiadomo, pokoje ekskluzywne, bo ekskluzywni goście, więc tam były prawdopodobnie robione nagrania. Wiedza ta pochodzi od różnych osobowych źródeł, które nie są ze sobą powiązane, bo ja to weryfikowałem. I rzeczywiście na Podkarpaciu nie było to tajemnicą, że w domach publicznych są zamontowane studia nagrań. To jest informacja od kilku osobowych źródeł, że taśmy rzeczywiście są i że służą do szantażu. Natomiast kolejne ustalenia związane ze sprawą mówiły o tym, że dodatkowe kopie zostały wywiezione w bezpieczne miejsce na terytorium Ukrainy.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop ukraińskiej przestępczości.
Przesłuchanie odbyło się w 2019 roku. Nie wiadomo, ilu polityków widnieje na taśmach ukrytych na Ukrainie. Wiadomo tylko, że zrobią wszystko, aby Ukraińcy tych taśm nie upublicznili. O postawie, jaką rząd przyjął wobec Ukraińców, świadczy choćby niedawna wypowiedź Łukasza Jasiny, rzecznika prasowego Ministerstwa Spraw Zagranicznych, który zapewnia o tym, że politycy jego formacji są sługami Ukraińców.
Projekt pana premiera Kaczyńskiego pozostaje do dyspozycji naszych ukraińskich przyjaciół. Tutaj trochę nawiążę do wypowiedzi ministra Dworczyka. My jesteśmy do dyspozycji Ukrainy, jej decyzji, jej próśb, jej wniosków w tej sprawie. Jeżeli nasi ukraińscy przyjaciele będą chcieli z tego planu skorzystać, pozostajemy do dyspozycji, podobnie jak w wypadku sojuszników. Jesteśmy tutaj sługami narodu ukraińskiego, jego próśb.
Konfederacja Korony Polskiej. Mówimy stop obcym interesom.
Obecnie na Ukrainę przekazywane są za darmo dziesiątki tysięcy ton paliwa, za które zapłacić muszą Polacy, tankując po mocno zawyżonych cenach. Wojsko polskie zostało katastrofalnie rozbrojone wskutek przekazania znacznej ilości sprzętu na Ukrainę. Również żywność jest masowo oddawana, w tym wieprzowina, na którą w handlu Ukraina do dnia dzisiejszego utrzymuje dla nas embargo, ale jako darowiznę bardzo chętnie przyjmuje. Realizacja przez polskie władze przy aprobacie totalnej opozycji wszystkich zachcianek strony ukraińskiej z pewnością jest dla Polski niekorzystna. Jeżeli chcemy pomagać, to musimy to robić mądrze, żeby samemu za chwilę nie potrzebować pomocy. Właśnie dlatego Grzegorz Braun tak stanowczo podkreśla, że proces zubażania Polski należy natychmiast zatrzymać.
Konfederacja Korony Polskiej mówi w tych wszystkich sprawach stanowcze weto. I w sprawie wciągania Polski w wojnę, i w sprawie świadomego nadawania państwu polskiemu zupełnie innych, nowych rysów na poziomie transformacji ludnościowej i rewolucji demograficznej w Polsce, która wynika z bieżących działań i zaniedbań rządu i prezydenta Rzeczypospolitej. Konfederacja Korony Polskiej mówi stop ukrainizacji Polski.